W derbach Trójmiasta koszykarze Trefla Sopot pokonali w Ergo Arenie Asseco Prokom Gdynia siedemdziesiąt dziewięć do sześćdziesięciu dziewięciu. Najlepszym strzelcem gospodarzy był Filip Dylewicz, który rzucił dziewiętnaście punktów.
No, mecz był na styku przez większość część spotkania. Może udało nam się odskoczyć w, tam na końcówce trzeciej, początek czwartej kwarty. Może to wynikało z tego, że Asseco było dzisiaj w, w węższym składzie i pod koniec, y, dzięki temu, że mieliśmy trochę większą rotację, udało nam się więcej sił, udało nam się odskoczyć i y, z bezpieczną przewagą dokończyć ten mecz. No, także wygraliśmy, ale jak mówię, nie było to łatwe spotkanie. Przez większość meczu mecz był na równi. Chcemy wygrać następne spotkanie, żeby zostać na tym drugim miejscu, a z kim będziemy grali, to się ułoży tak, jak się ułoży. Pozostałe spotkania nas nie interesują, my gramy swoje i chcemy wygrać.
A po meczu rozmawiam również z graczem Prokomu Tomkiem Śniegiem. No, można powiedzieć, że dzisiejszy mecz nie był taki zły w waszym wydaniu z tym składem, co aktualnie i co aktualnie prezentujecie.
No tak, praktycznie walczyliśmy przez y, trzy kwarty, jak równy z równym, nawet ze wskazaniem na nas. Y, w czwartej, tak było widać, zabrakło niestety sił. Graliśmy dzisiaj w siedmiu zawodników, Mateusz Łętka niestety nie mógł wystąpić, ale myślę, że mecz dla kibiców mógł się podobać. Pokazaliśmy się z niezłej strony, jesteśmy w miarę zadowoleni. Po odejściu Łukasza Koszarka, Adama Hrycaniuka, y, nie jesteśmy, y, i Blassingame'a, no tych wszystkich odejściach nie jesteśmy praktycznie faworytem w żadnym spotkaniu w górnej szóstce, także podchodzimy do każdego spotkania, żeby sprawić niespodziankę, chcemy walczyć, no i zobaczymy, no w niedzielę nastawiamy się przede wszystkim, żeby powalczyć z Anwilem, a później sprawić niespodziankę w ćwierćfinale play-off.
Ten sezon jest dla was no, nieudany. W ligach europejskich to przegrywaliście mecze. Uważasz, że no, ten Liga Polska jednak jest, jak się patrzy na te mecze, na zawodowców, jesteście nieskuteczni.
No, ta, no tak to niestety jest, no Euroliga niestety te nie, nie wyszła kompletnie, też chcieliśmy, mieliśmy inne założenia po prostu, no ale takie jest życie, no. Yy, nie można przewidywać, po prostu życie czasami zaskakuje, ten sezon to pokazał i no ale jest jak jest, głowa do góry, trzeba po prostu wyciągnąć jeszcze to, co, co, co jest do wyciągnięcia, powalczyć w końcówce tego sezonu i pokazać się z jak najlepszej strony.
A ty jakie masz ambicje sportowe? Indywidualne?
No, cieszę się po prostu, że... O, znaczy inaczej, nie cieszę się, że, że, że odszedł Łukasz i Adam, Jerel i to osłabiło bardzo zespół i nie możemy walczyć o, o te cele, jakie sobie zakładaliśmy przed sezonem, ale myślę, że są też plusy, skorzystałem na, na odejściu chłopaków, mam dużo minut, mogę grać, mogę prezentować swoje umiejętności, poniekąd się odbudować, także tylko czerpać z tego korzyść.